Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy związanej z pełnią księżyca, która będzie miała miejsce piątego lipca dla osób spod znaku Koziorożca. Co dla koziorożca może przynieść ta pełnia? Pełnia oznacza wyjaśnienia, zakończenia. Zobaczymy, co dokładnie dla koziorożców. To oczywiście będzie takie ogólne spojrzenie, natomiast osoby, które potrzebują czytania prywatnego, jakiegoś yy, rozkładu partnerskiego, odpowiedzi na swoje pytania, proszę o kontakt mailowy, a mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Co dla koziorożca na pełni księżyca? dziesięć monet, pięknie. Król buław, ależ mi ten król buław już chyba trzeci czy czwarty raz wyszedł i rycerz kielichów. Proszę Państwa, albo dom, albo praca, albo pieniądze. Tutaj w którejś z tych dziedzin macie rewelacyjną energię. To jest karta stabilności, dobrego, dobrostanu, takiego posiadania tego, co nas zabezpiecza. Niektórzy mogą kupować mieszkania, niektórzy mogą się przeprowadzać. Możecie dostać premię w pracy. Docenione mogą zostać wasze wysiłki. Pokazuje mi się, że no właśnie, to może dotyczyć minimum tych dwóch dziedzin życia, ponieważ także pokazują mi się relacje prywatne, tak samo jak i właśnie zawodowe. Dlatego, że tutaj mamy kogoś, kto może być jakimś prezesem, szefem, kierownikiem, od kogo zależy nasza na przykład premia czy pensja, czy jakaś nagroda. Natomiast mamy też rycerza kielichów i być może ktoś jest do nas po prostu dobrze nastawiony, dobrze nas postrzega, ale to może też dotyczyć relacji prywatnej, gdzie mamy do czynienia z osobą no taką silną, zdecydowaną, tak, która gdzieś tutaj się przewija także w takiej relacji emocjonalnej, uczuciowej. Jeżeli to jest dom, super, to znaczy, że ktoś tutaj bardzo dobrze zarządza, że to jest, że albo wy, albo wasz partner jesteście no, osobą, która umie te pieniądze gromadzić, umie zabezpieczać rodzinę, umie zarabiać, tak? Natomiast jeszcze z tym się wiąże, jeszcze z tym się wiąże także taka relacja uczuciowa, która, która mm, która po prostu, osoba, która do Was ma y, takie ciepłe nastawienie, tak? Jeżeli to jest partner, jeżeli to jest szef, jeżeli to jest ktoś, y, nie wiem, z przyjaciół, ta osoba y, tutaj się pokazuje jako osoba chętna, pomocna i nastawiona do Was tak bardzo przyjaźnie. Ok. Dopytamy o pewne rzeczy. Zobaczymy, co te karty znaczą, kiedy dołożymy. Ale chyba dla koziorożca na lipiec też było dobre czytanie, jeśli ja dobrze kojarzę. dziesięć monet, pięć monet. Jeżeli były straty, jeżeli były zaległości, dzisiaj wychodzi na to, że albo zwraca Wam ktoś dług, albo dostajecie zaległe pieniądze, albo to, co, nie wiem, pożyczyliście, czy co Wam gdzieś tam się rozeszło, do Was wraca, czyli potraficie zarobić, potraficie te pieniądze zgromadzić, tak? To jest poczucie straty. To może być też kwestia, kiedy w domu mogło się w rodzinie niezbyt dobrze dziać, a tu się fajnie układa. Zdecydowanie. Będziecie zadowoleni. Tu się pokazuje dziewięć kielichów, a dziewięć kielichów to jest karta, która mówi o samozadowoleniu, o spełnieniu, o, o takim zdrowym egoizmie, o zadbaniu o siebie, o swoje sprawy, o tym, że nas cieszy to, co się wokół nas dzieje. Dobrze. I mamy rycerza monet przy królu buław. Król buław jest dosyć taki ognisty, yy, osoba z pasją, aktywna. Rycerz monet natomiast jest troszeczkę taką wolniejszą postacią. Yy, to jest bardziej wasza energia, tak? Wy prawdopodobnie czymś zarządzacie, yy, nie wiem, czy domem, czy firmą, czy, czy nie wiem, czy tu chodzi o pracę. Natomiast yy, to jest takie wyrównanie tej energii, trochę może spowolnienie albo złagodzenie, tak bym powiedziała. Natomiast to Wam wychodzi na dobre, bo tutaj zachowujecie równowagę i jeżeli wy, jeżeli robimy w ogóle coś w swoim stylu, w swoim tempie, w swojej energii, zgodnie ze sobą, a Wy jesteście znakiem ziemskim, tak? To to Wam wychodzi na dobre. Bo najgorzej jest, kiedy się sugerujemy tym, jak ktoś postępuje, albo jak ktoś nam doradza. Każdy z nas ma inny temperament, tak? I, i to będzie oczywiste, że jeżeli wy po-, potrzebujecie zaplanować najpierw, potrzebujecie coś przemyśleć, zrobić każdy przemyślany krok, no to siłą rzeczy to dla Was jest korzystniejsze. I kim jest rycerz kielichów?
Coś się z osobą spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby może wyjaśnić. Możecie się z taką osobą, że tak powiem, rozstać, ale może też tak być, że jakieś spekulacje, jakieś domysły zostaną wyjaśnione, bo pełnia, tak jak powiedziałam, to jest czas wychodzenia na jaw różnych spraw. Natomiast pełnia jest z zaćmieniem częściowym, więc może być tak, że nie wszystko tutaj wyjdzie. Pięć mieczy, no właśnie, coś się wyjaśni. Albo w sprawach uczuciowych, w sprawach związkowych, w sprawach emocjonalnych, albo z osobą spod znaku wodnego. Takim się to pokazuje. I to wyjaśnienie mm, y, może być wyjaśnienie sprawy przykrej, albo jak się czegoś dowiecie, to dopiero może być wam przykro. Bo piątka mieczy oznacza działanie czyjeś mm, za naszymi plecami, zachowanie nie fair, y, coś takiego, co może nam zaszkodzić. I ten ktoś po prostu robi nam krzywdę i odchodzi. I wyście być może czegoś nie wiedzieli, może ta osoba was na straty naraziła, być, być może czegoś nie wiedzieliście i to teraz wyjdzie na jaw. Natomiast yy, nawet jeżeli miałaby być to przykra prawda, yy, coś tu się wyjaśni i lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, tak bym powiedziała. Coś tutaj się wyjaśni, wyda, no tak to, tak to bym ujęła. Rada dla Was na pełnię księżyca. Królowa Buław. Absolutnie działać, bo tutaj mamy króla buław. Działać, może nawet szybciej niż to by Wam się, nie wiem, wydawało, że, że jest konieczne. Natomiast Królowa Buław to jest zdecydowanie działanie z pasją, z przekonaniem, z taką pewnością siebie, takie, wiecie Państwo, zakasanie rękawów do góry i do przodu. Tyle ode mnie na pełnię księżyca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam Państwa również na mój profil na Instagramie, który powstał zaledwie parę dni temu. Tam będę wrzucała przesłania z dnia na dzień, przesłania z kart z dnia na dzień i będą jeszcze potem inne rzeczy, ale dopiero to się rozkręca, dopiero się z tym rozeznaję. Na razie jestem zajęta YouTube'em. Dziękuję również za Państwa komentarze, one są dla mnie bardzo cenne, bo są dla mnie taką informacją zwrotną. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i pozdrawiam.